Z jednego z wywiadów z nami Andrzej Wasilewski, twój promotor i promotor Krzysztofa Włodarczyka, przypomniał taką jego rozmowę z Andrzejem Gołotą, kiedy to Andrzej Gołota powiedział, że sparował z Jasonem Robinsonem, no i nawet stwierdził, że jeżeli Krzysztof Włodarczyk nie znokautuje Robinsona, to może mieć pewne problemy z wygraną na punkty. Myślisz, że tak rzeczywiście jest, że jeżeli, jeżeli Krzysztof nie znokautuje rywala, to tamten może wygrać na punkty?
Ja powiem może tak, z tego co się dowiedziałem, zrobiłem takie rozpoznanie, jeżeli chodzi o Robinsona. To jest zawodnik, który ma bardzo dobre nogi i nawet trenuje dużo na, na, na te nogi, czyli ogólnie wywodzi się z kickboxingu, czyli mocne nogi, yy, czyli oznacza to, że wiem, że często zmienia pozycję yy, i na pewno będzie trudnym zawodnikiem, bo to jest styl typowo yy, amerykański, yy, czyli zawodnicy czarnoskóry, czarnoskóry się charakteryzuje tym, że jest, jest, jest gibki, potrafi ten cios przyjąć naprawdę, można powiedzieć, luźno. To jest całkiem inny boks niż boks europejski, ale jeżeli Krzysiek bije tak mocno i z lewej, i z prawej ręki, że no ja się boję tylko o jedno, ja to już mówiłem, że to może być bardzo ładna walka, dajmy na to i trwać trzy cztery rundy, ale naprawdę super walka, a może być nudna walka i trwać troszeczkę dłużej po prostu, bo Robinson jak poczuje ciosy Krzyśka, będzie chciał yy, ładnie przegrać i po prostu będzie cały czas uciekał, używał nóg i klinczował. Wtedy się stanie brzydka walka. No jak Krzysiek go nie, yy, nie trafi, nie sądzę, żeby mógł przegrać na punkty ze względu na to, że yy, nie wiem, może Andrzej Gołota yy, pamięta Krzyśka z, z walki co z kiedyś, no, że rzeczywiście wyprowadzał na rundę parę ciosów i to wszystko. I łatwo go było wtedy wypunktować, jeżeli nie uszczelił. A teraz Krzysiek już troszeczkę ma inny boks, on punktuje od pierwszej rundy, on chce wygrywać rundę za rundą i po prostu tutaj z trenerem cały czas nad tym się skupiają, żeby tylko właśnie nie była siła i nie liczyć na ten jeden cios nokautujący, tylko żeby jednak punktować. Ale na pewno może być to niewygodny przeciwnik dla Krzyśka. Tylko że ja mówię, że to, to może być chwila nieuwagi Robinsona, jeden cios i będzie po wszystkim. Jak już zobaczy, że Krzysiek silno bije, przekona się na sobie, poczuje jak to jest, to będzie wykorzystywał nogi, będzie uciekał, będzie klinczował i może, może rzeczywiście być ciężej Krzyśkowi, żeby go uszczelić. Krzysiek w ogóle nie pamięta, kiedy walczył z Mankutem, mówi, że z Mankutem walczył yy, na początku kariery, tam w debiucie. No, walczył jeszcze z tym, co ja walczyłem, z Malwą, Mankutem z Talzanii. Na punkty tą walkę wygrał i po prostu ja pamiętam dokładnie tą walkę, dlatego że też z nim walczyłem później. Dlatego, dlatego pamiętam tą walkę i Krzysiek, no tam jakieś doświadczenie ma w tym Mankutach, oglądałem jego to sparingi, bardzo mu dobrze szło. Wiadomo, sparingi nie odzwierciedlają walki, ale przygotowania miał dobre, podejście przede wszystkim ma inne do treningu, yy, dorósł do tego wszystkiego, także no powiem szczerze, powinien go rozjechać. Takiego przeciwnika Krzysiek powinien go rozjechać, tylko chcę zwrócić na jedną rzecz uwagę, że styl robi walkę i jeżeli zawodnik przyjeżdża, yy, nastawiony jest tylko i wyłącznie na obronę i na to, żeby ładnie przetrwać, może być walka taka, że rzeczywiście temu Krzyśkowi nie da rady, nie, nie pozwoli skrzydeł za bardzo rozwinąć, bo Wtedy naprawdę, no, no ostatnio nawet walka Mosley-Mora, pierwsze rundy, no. Mosley chciał cały czas do przodu, ten, ten Mora rzeczywiście, kurde, Snake. I taka walka była brzydka, no kibice zaczęli tam huczeć i po prostu gwizdać. Dlatego styl robi walkę, a zawodnik, który jest tylko i wyłącznie nastawiony, puncher zawsze ma szansę znokautować, prawda, ale, ale nokautuje się wtedy, kiedy drugi zawodnik, nawet bardzo dobry, chce tak samo wygrać i wtedy, kiedy on zadaje cios, się odsłania. Jeżeli tylko i wyłącznie myśli o obronie, no to stosunkowo łatwo jest się mu obronić, bo łapie tą gardę i ładnie odejdzie nogami, uderzy trzy prawe proste, Robinson i znowu przyjmie na podwójną gardę i, tak, i, i, i taka walka będzie po prostu yy, brzydka. Zależy wszystko od Robinsona, jeżeli chodzi o Krzysiek ma pokazowy styl, yy, walczy efektownie, efektywnie i wszystko zależy od Robinsona. To zobaczymy w sobotę, jak, jak rzeczywiście przyjechał tu wygrać i postawi wszystko na jedną kartę, no to będzie dobra walka, po której wygra Krzysiek przed czasem. Jeżeli będzie chciał ładnie przegrać, no to może być tak, że ładnie, że przegra, yy, nie dając sobie robić krzywdy Krzyśkowi. No.